Witamy w kulinarnym challenge'u. Przygotujcie mi proszę pyszny tęczowy tort. Zamówienie przyjęte, robi się. Po prostu uwielbiam robić miniaturowe jedzenie, więc potrzebuję tylko odrobiny ciasta. Wlewam różową masę do foremki i wstawiam do piekarnika. Troszkę poczekamy i... hurra! Można wyciągać. Mmm, co za zapach! Tylko spójrzcie, jaki niesamowity biszkopt mi wyszedł. Teraz smarujemy biszkopt kremem i rozprowadzamy łopatką, żeby wyszła nam równa warstwa. A co to ma być? Nie pęknij z zazdrości, szefie. Jeszcze czego? Mmm, pyszne. Och, jak pięknie mi to wychodzi. Ale to jeszcze nie wszystko. Zaraz będzie druga warstwa. Brakuje tylko mojej ulubionej gumy do żucia, której użyję zamiast mastyksu. Rozpakowujemy gumę, wałkujemy ją malutkim wałeczkiem i nakładamy na nasz tort. Pozostało odciąć zbędne kawałki i voila! Drugie piętro naszego tortu jest gotowe. Można przejść do dekorowania. O, już wiem! Idealnie się do tego nada mój ulubiony pierścionek w kształcie korony. Pozostało tylko dodać kolorowej posypki i można podawać. Nie mam wątpliwości, że nasza dziewczynka będzie zachwycona. Założę się, że to największe ciasto, jakie kiedykolwiek widzieliście, co? Podoba ci się, Sophie? I to jeszcze nie wszystko. Zamierzam udekorować ten super mega gigantyczny tort z pomocą czekolady. Ach, no co za wspaniałości! Jak apetycznie cieknie ta czekolada! O tak! Ale myślę, że brakuje tu jeszcze jakichś żywych kolorów. Dlatego dodam moje ulubione drażetki Skittles. Ta paczuszka jest śmiesznie mała, więc do gry wejdzie moja sekretna broń. No to ja rozumiem! Po prostu perfekto! A wierzchołek ozdobię chorągiewką i można podawać. Smacznego! Wow, dziękuję bardzo! O rany, ale się postaraliście! Jakie to jest piękne! Chcę tego spróbować. O jacie! Tylko spójrzcie, jaki tęczowy w środku jest ten tort. O tak, smakuje fantastycznie. W tym torcie podoba mi się absolutnie wszystko. A tu mamy uroczy i miniaturowy torcik.
Wow. Zaraz go spróbuję. Mmm, pyszny. Oj, a co to jest? Pierścionek? Co on robi w torcie? Chociaż jest taki piękny, że z chęcią go ponoszę. Okej, w tej rundzie wygrywa Sam. Jego tort był bardzo pyszny. Ja? Wygrałem? Hurra! Ale super! Brawo ja! Udało się! A teraz przygotujcie mi jajka. Oczywiście już zaczynam. Myślę, że jedno małe jajeczko wystarczy dla mojego miniaturowego dania. Najpierw muszę oddzielić żółtko od białka i dobrze ubić łopatką. Właśnie tak. Myślę, że wystarczy. A teraz nabieramy żółtko do specjalnej strzykawki. Smażymy na patelni. Kurczę, tylko nie mam kuchenki. O, Sam, a mogę skorzystać z twojej, proszę? No oczywiście, że tak, Sophie, trzymaj. A ja mam pomysł. Co on tam wymyślił? No okej, a ja w tym czasie przygotuję moje danie. Spójrzcie, najpierw dodaję białko, a potem żółtko. W ten sposób zrobiłam prawdziwe jajka sadzone. Ach, co za zapach! Moje miniaturowe danie jest gotowe i pora je wyłożyć na talerzyku. Można też dodać kilka kawałków smażonego bekonu. O tak, wyszło bardzo pięknie i smakowicie. A gdzie się podziewa Sam? Wziąłem tylko jedno jajko, po co ta złość? Natychmiast mnie puść, bo inaczej... Aaaa! Sam, wszystko w porządku? Wszystko spoko, zdobyłem największe jajko na świecie. Muszę je tylko jakoś rozbić. Pięść nie jest najlepszym pomysłem, więc może młotek. A może kilof? A może piła? No co jest? Nic mi się nie udaje. A ja! Aj, oj, mam nadzieję, że to nie moja głowa pękła. O, udało się! Alleluja! Brawo ja! Ej, to moje danie. Ja do kuchenki. A oczywiście proszę. Do mojej supergigantycznej jajeczniczki potrzebuję większej patelni i okrągłej foremki, aby usmażyć żółtko. Właśnie tak. Spójrzcie, jak cudownie mi to wyszło. Brakuje tylko czarnego pieprzu do smaku.
Wspaniale! O, mielony pieprz jest tym, czego potrzebuję. Myślę, że Sam nie będzie miał nic przeciwko, jeśli go użyję. O tak i tak. O nie, co ja zrobiłam? Muszę pilnie pozbyć się zbędnego pieprzu. Jak dobrze, że mam ręczny odkurzacz. Zawsze mi pomaga w takich chwilach. I po wszystkim gotowe. O nie, tylko nie mówcie, że moje jajka z bekonem wessało razem z pieprzem. Chwila, jeszcze nic straconego. Zupełnie zapomniałam o moich żelkach w kształcie jajek. Dobrze, że miałam je pod ręką. Rozłożę je na talerzu, a zamiast bekonu potnę tęczowe tasiemki z żelków. O tak, to będzie bardzo smaczne i fajne. Sam, musisz to zobaczyć. Co ty na to? Sorry, Sophie, ale to coś nie ma nawet szans z moim daniem. Smacznego! Wow, jak wspaniale! Wasze potrawy wyglądają bardzo apetycznie. Zacznę od tej, którą przygotował szef. Mmm, jakie smaczne! I jaki chrupiący bekon! Ojej, a tu mam urocze mini jajka sadzone. Jak słodko pachną! To przecież żelki! Rewelka! Niam, niam, niam. Sophie, wygrałaś! No co za czad! Ja? Naprawdę? Hurra, wielkie dzięki! Bez komentarza! Dziękujemy wszystkim, którzy zostawiają nam łapki w górę i subskrybują nasz kanał. Napiszcie w komentarzach, które jedzenie lubicie bardziej, miniaturowe czy gigantyczne. Do zobaczenia! Pa, pa!